Ach, siemanko, wybaczcie za syf w pokoju, ale muszę wam coś powiedzieć, bo udało mi się w końcu znaleźć wygodną pozycję na moim gravelu, a wcześniej cały czas walczyłem, żeby właśnie znaleźć tą wygodną pozycję i przez to chciałem go sprzedać, bo już mi się po prostu nie chciało, tylko wolałem jeździć na MTB. No i co? I nie wiem, czy to jest głupie właśnie to, co będę robił teraz, bo chcę poodkręcać wszystkie śrubki, żeby był troszeczkę lżejszy. No i będę musiał napompować troszeczkę koło i będziemy ruszać w podróż. Zobaczcie, jaki fajny uchwyt na Garmina sobie ogarnąłem.
1 hour later.
I witam się z wami już na rowerze. O, zobaczcie, taki uchwyt na Garmina. Ale powiem wam, że ten dłuższy był lepszy, bo on troszeczkę wystawał i nie trzeba było tak głowy na dół zadzierać. Więc nie lubię tego przejazdu, bo zawsze jest zamknięty. Patrzcie. Ha, o tym mówiłem. Robimy coś crazy. Akurat nic nie jechało, a nie chce mi się zatrzymywać. Pierwsze jeziorko już tam za lasem się przebija, ale jako że nadeszła piękna jesień, to postanowiłem, że troszeczkę ruszę ten kanał, bo cały czas był jakiś przestój, nie chciało mi się i tak dalej. A zobaczcie, jak fajnie. No i postanowiłem, że pojedziemy sobie dzisiaj na takie fajne autostrady szutrowe, których chyba jeszcze wam nie pokazywałem. Dzisiaj niestety bez drona, bo chciałem sobie pojechać tak o szybko. Więc ogólnie dzisiaj będzie taki luźniutki odcinek. Ale fajnie. To jest to, czego mi brakowało. A w tym roku jeździłem bardzo mało, bo mam przejechane tylko 1200 km. Jadąc sobie teraz ścieżką, stwierdziłem, że pojadę kółeczko na odwrót, bo wiatr wieje z tamtej strony, a ja chciałem pojechać od tamtej strony. Chyba będzie po prostu łatwiej. Przerwa na piciu w takim ładnym miejscu. Mam nadzieję, że jak wjadę do lasu, to nie będzie już tak wiało. A wieje mocno. Mijałem się przed chwilą z taką pewną starszą panią, bardzo miłą. Jechała sobie motorowerem. Nie spodziewałem się w ogóle, że kogokolwiek spotkam tutaj. Zawsze tu nikogo nie ma. Ale fajnie, fajnie się jedzie. Super, brakowało mi gravela strasznie. A tak w ogóle to jeżeli jesteście zainteresowani, to szykuję kolejny odcinek. Będzie pięknie nagrany i będzie on z najciekawszych miejsc w mojej okolicy. Także jeżeli nie widziałeś poprzedniego, to zapraszam cię właśnie na niego. Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Będzie to naprawdę dla mnie mega motywujące. Brawo! Ależ piękne kolorki. Ja. O! Nagrało się!
Oho. Jesteśmy w miejscu bardzo dla mnie sentymentalnym, bo tutaj miałem nagrać swój pierwszy odcinek. No i niestety nie został on opublikowany, bo czułem straszny cringe, ale zawsze to miejsce pozostanie w moim serduszku. Napiję się szybko i zmieniam baterię, bo GoPro mi się wyłącza dosłownie co 5 sekund. Pora ruszać, bo zatrzymałem się i jest mi strasznie zimno. Nie dość, że wieje, to jest dosyć chłodno, bo jakieś 8-9 stopni czy coś takiego. A po prawej stronie, o, tu jedziemy tą ścieżką, tam jest bunkier. I raz kiedyś go nagrywałem właśnie, jak Kamil przyleciał do mnie z Anglii i jechaliśmy w stronę Odry i robiliśmy taki odcinek bunkrowy. Zahaczaliśmy dosłownie o każdy bunkier na naszej drodze, także zapraszam również pod ten odcinek.
Bunkier Panzerwerk 631 to niemiecki schron bojowy zbudowany w 1936 roku.
A droga, którą jedziemy, prowadzi do Międzylesia, a potem z Międzylesia jedziemy sobie taką samą drogą, dosyć szerszą. Będziemy jechać prosto do Węgrzynic. No i na drugiej baterii też mi kurczę się wyłącza to GoPro. Cholerne. No i tu po drodze będziemy mijać strzelnicę. Jest i Międzylesie. Ale cichutko sunie. <laughs> To lubię w nim. No i dotarliśmy właśnie do krzyżówki na naszej szutrowej autostradzie. My jedziemy sobie tam, w kierunku Węgrzynic. Następny film, co nie? O GoPro. Bo tyle razy, co ono mnie denerwuje. I zobaczymy, czy w ogóle uda mi się... I zobaczymy, czy w ogóle uda mi się rozwiązać ten problem. Fajnie by było. A jak nie, to wlatuje nowy sprzęt. No i tak to można jechać. O, a teraz wyjechaliśmy sobie na moją ulubioną asfaltową dróżkę. Tak przypadkiem, bo pominąłem jakiś zjazd.
I to był właśnie moment, w którym zdenerwowałem się na tyle na swoją kamerę, że nie chciało mi się już nagrywać i nagrywałem dosłownie takie urywki po prostu z trasy, żeby tylko dograć voice over. Także następny odcinek na pewno będzie związany z tą kamerką. Zobaczymy, zrobię aktualizację, spróbuję wymienić baterię, no i zobaczymy, czy w ogóle uda mi się rozwiązać ten problem, bo jeżeli to nie wina baterii, to kamery. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło i zmotywujesz mnie tym do działania, do robienia dalszych filmów i tak dalej. Trzymaj się.